Nowe modne słowo w krypto R W A albo R W A, czyli Real World Assets, czyli po prostu aktywa z naszego obecnego świata typu nieruchom-, nieruchomości albo jakieś aktywa finansowe, akcje, mm, które będą używane w krypto albo w DeFi. To jest dość silny trend. To jest trend, który napędził Larry Fink, e, z BlackRocka, gdy powiedział, że no, tokenizacja to jest najbardziej, najciekawsza według niego, najciekawsze zastosowanie, e, technologii blockchain, jakie ją do tej pory znajduje. A ponieważ on ma tryliony pod sobą, zarządza trylionami dolarów, w polskim to jest bilionami dolarów, to należy tego słuchać. No więc, jakie protokoły z krypto już mają prawdziwe aktywa na swoich, e, protokołach zamknięte i używane i wypłacają, e, procenty i pożyczki? No więc zobaczymy. To jest tak zwany kredyt prywatny i kredyt prywatny na, na torach DeFi. I popatrzcie. W tradycyjnych finansach wielkość tego rynku to jest jeden i sześć biliona dolarów. Więc rynek jest ogromny. Na chwilę obecną pożyczki aktywne, e, w protokołach DeFi, e, które używają właśnie aktywnie, aktywnie tych, e, aktyw z prawdziwego świata, to jest około pięćset trzydzieści pięć milionów dolarów. Aktywne pożyczki to jest cztery i cztery miliona. Nie, wróć. Aktywne pożyczki to jest pięćset trzydzieści pięć milionów, a w ogóle wszystkich pożyczek pełny, pełna wartość to są cztery miliardy. Średnia, średni koszt dla pożyczającego albo zysk dla tego, kto pożycza, to około dziesięć procent. Ilość pożyczek tysiąc sześćset pięćdziesiąt jeden pożyczek. Kto pożycza? I popatrzcie. Nie bogaci, nie bogate kraje, ale właśnie firmy pewnie i prywaciarze z tych biedniejszych krajów, z tego co tu widać. Czyli prawdopodobnie Zachód pożycza tym biedniejszym krajom pieniądze. E, tutaj powinno być według sektora, ale niestety nie widać. O, widać. Auto, pożyczki na samochód, pożyczki indywidualne, pożyczki jeśli chodzi o C O dwa, pożyczki na fintech, trading krypto, co ciekawe, i jedna z takich większych jeszcze jest real estate, czyli właśnie nieruchomości. <clears throat> No, największe są te dwie, czyli na samochody i dla klientów indywidualnych, z tego co rozumiem.
Gracze, czyli jakie protokoły tutaj się takim biznesem zajmują. A przypominam, jest to biznes wart jeden przecinek pięć biliona amerykańskiego tryliona dolarów. W dwa tysiące dwudziestym roku, dwudziestym drugim roku dominował tutaj Maple i TrueFi. Goldfinch był trzeci, Centrifuge czwarty. To było wtedy. Potęga była Maple, potęga była w TrueFi. Ale teraz jest zupełnie inaczej. Zobaczymy, końcówkę spróbuję złapać. Chyba się nie uda. Ale mniejsza z tym. Widzimy, <clears throat> że teraz największe pożyczki, aktywne pożyczki potra-, po-, to posiada protokół Centrifuge, później właśnie Goldfinch, o którym wspominaliśmy wiele, wiele razy na tym kanale, i dopiero później mamy Maple. Zobaczymy sobie dalej. Tu jest cała lista. <clears throat> Jakie sieci? No więc dominuje oczywiście Ethereum, Ethereum, ale mamy też i Solana, i Polygon. I jeśli chodzi o aktywne pożyczki, tu macie ak-, aktualne dane. Dokładnie dwieście dwanaście milionów dolarów aktywnych pożyczek jest na Centrifuge, sto trzydzieści pięć milionów dolarów jest na Maple Protocol, sto trzy na Goldfinch, Credix. Credix to jest jedyny, jedyny taki protokół na Solanie, więc jest interesujący. Niestety nie ma tokenu. Kolejnym jest Clearpool. Clearpool jest na Ethereum i wchodzi w Polygona, z tego co pamiętam. Tak, na końcu też macie widzieć Clearpool i to jest Polygon. Czyli Clearpool byłby ciekawym takim, takim. No i TrueFi, TrueFi mówiliśmy na naszym kanale często. TrueFi również zajmuje się R W A albo R W A. I Ribbon, jeśli to jest ten sam Ribbon co opcje, to też jest interesujący. Ale zobaczmy sobie na, na ile zarobiły takie protokoły, e, jeśli chodzi o koszty użytkowników. Więc wygrywa tutaj TrueFi. TrueFi zarobił ponad cztery miliony na takich pożyczkach. Później Maple, później Goldfinch. Z jakiegoś powodu nie zarabia na tym Centrifuge. Czemu? Nie wiem. Jeśli ktoś z Was wie, napiszcie komentarz. Clearpool zarobił około pół miliona na dwóch, dwóch łańcuchach. I teraz z tej całej listy możemy sobie wybrać, które tu są najmniej wyceniane. Goldfinch, projekt, o którym mówiliśmy, jedyny wyceniany siedemnaście milionów. Maple, o którym mówiliśmy dość dawno już, On się nie tylko tym zajmuje, zajmuje się różnymi też rzeczami. Maple pięćdziesiąt cztery miliony. No i ciekawa, ciekawostka, że Clearpool tylko dziewięć milionów. Czyli tak na dobrą sprawę, no nawet Centrifuge nie jest taki duży, sto milionów. Na dobrą sprawę Maple, Goldfinch i Clearpool tutaj są bardzo ciekawymi opcjami, jeśli chodzi o zagrywkę o Real World Assets. Um, oczywiście Centrifuge jest to, jest to protokół na Polkadot, który się tym specjalnie zajmuje, jako to jest jego jedyny biznes. Jeśli chodzi o Goldfinch, to również to jest tylko jedyny biznes Goldfincha, ale jeśli chodzi o Maple, TrueFi i chyba Ribbon, to to raczej są dodatkowe biznesy tych protokołów, dodatkowe gałęzie. Polecamy, zapiszcie sobie tą stronkę r w a kropka x y z, bo tutaj będą aktualizacje tych wszystkich danych jeszcze. Tutaj macie inwestycje, jakie są, na jakim protokole, są nazwy, jaki protokół i pewnie jak klikniecie, to będą szczegóły, co tam jest. No ten Credix na Solanie też zaczyna być interesujący, tylko dlatego, że jest na Solanie. A Solana no jest nadal tą najszybszy, ten najszybszym protokołem, na którym coś się dzieje. Mm. Mamy jakąś analitykę jeszcze. Nie wiem, czy ten błąd się pojawia, ale spoko. No jest jakaś platforma dla inwestora, nie wiem, o co tu chodzi, ale chyba można wziąć tutaj jakieś pożyczki dla siebie, jeżeli spełni się tam. O, tysiąc sześćset pięćdziesiąt jeden aktywnych pożyczek. Nie. Yy, dealów albo yy, biznesów założonych, albo umów podpisanych. Yy, zostało aktywnych, albo jest aktywnych dwieście osiemdziesiąt w tym momencie pożyczek. No to jest właśnie wartość tych pożyczek aktywnych. Średnie procentowanie to jest dziewięć przecinek szesnaście procent. I kilka takich danych analitycznych też możecie sobie zobaczyć. Wszystko spadło, jeśli chodzi o, o wartości N F T, DeFi, to też. No ale przyjdą lepsze lata, lepszy rynek, na pewno te dane wszystkie się poprawią. Ok, to tyle. Pozdrawiamy i życzymy miłego szperania w Real World Assets, czyli aktywach świata prawdziwego, które są używane w krypto, w blockchainie, czyli DeFi.